Dzień dobry moi drodzy, witam Was bardzo serdecznie. Dzisiaj chciałam zamieścić przesłanie z kart dla Skorpiona na miesiąc obecny, czyli maj. Rozkład zrobię z czterech rodzajów kart, żeby nie było nudno. Na każdy tydzień niech będzie inna talia. I drogie Skorpiony, co też w maju Wam się szykuje? No taka trochę niewiadoma z tego co widać, ale zaraz już tutaj wejdziemy w szczegóły. Teraz może karty cygańskie na drugi tydzień. Karty cygańskie, Skorpion i miesiąc maj. Skorpion, miesiąc maj. Trzeci tydzień miesiąca. Trzeci tydzień miesiąca maja dla Skorpiona. Może troszeczkę przesunę tutaj, jeżeli ktoś jest zainteresowany, żeby było lepiej widać. Chociaż chyba najbardziej zainteresowaną osobą to jestem ja, czyli osoba, która czyta karty. No i może na koniec te moje ulubione karty. Czwarty tydzień miesiąca maja i znak Skorpiona. Skorpion, skorpion. Tak więc moje drogie skorpiony, tutaj na początku miesiąca widać taką troszeczkę niepewność, pójście w niepewność, jakby zostawienie tych starych struktur, tego co było, ale to takie świadome zostawienie, czyli nie, że powiedzmy, ja to powiem na przykładzie pracy, to nie, nie odbędzie się na tej zasadzie, że ktoś Was nagle zwolni z pracy, czy wypowie Wam umowę, nie. Tutaj jest to świadome, czyli jeżeli miałaby to być praca, czyli świadome odejście pracy, rozwiązanie umowy, umowy, pójście i niekoniecznie posiadanie nowej pracy, czyli przejście z jednej pracy do drugiej, czy takie po prostu <clears throat> macie dosyć, jesteście, <clears throat> przepraszam, jesteście skorpiony wyczerpane, wykończone, rezygnujecie. Oczywiście tutaj ta karta sześciu mieczy też może dotyczyć innych spraw, nie tylko pracy. Praca jest tutaj akurat takim przykładem. Yy, I, ale duże, duże prawdopodobieństwo jest, że to będzie praca, ponieważ tutaj mam wokół Was w tym pierwszym tygodniu maja karty finansowe, no czyli generalnie z pieniędzmi związane. Yy, drugi tydzień maja yy, to ja tutaj mam jakieś mm, pieniądze dla Was. Pieniądze No jesteś, jesteś, jest też tutaj zaproszenie yy, na imprezę, ale to nie wygląda tak, że wy byście miały się wykosztowywać, tylko to są pieniądze dla Was, na Wasz wydatek od jakiegoś urzędnika. Tak jak tutaj karta oficera mówi o tym. Ym, tylko uważajcie, żebyście tych pieniędzy, moje drogie skorpiony, nie roztrwoniły. Ym, raczej, no jak tutaj ta wdowa, oszczędzajcie na czarną godzinę. Takie jest przesłanie od kart. W, mies- w miesiącu, w tygodniu trzecim maja tutaj mm, są karty głównie jakieś tam, nie jakieś tam, ale mm, no aż dwie karty mówią o uczuciach, jedna karta o pieniądzach. Powiem tak, że ten trzeci tydzień, pomimo takiego tego burzliwego początku miesiąca, to ten trzeci tydzień dosyć nie zapowiada się jakoś dramatycznie i tragicznie. Chociaż możecie troszeczkę poczuć się niedojrzale, tacy dobici, nie wiecie, co was czeka, jak tutaj ten młody człowiek, który tak naprawdę no nie ma jakichś wyrobionych autorytetów, nie wie jeszcze, co jest dla niego dobre, a co złe. Wy tak możecie się poczuć właśnie w tym trzecim tygodniu. Tutaj pozytywną kartą jest ten as monet, który może przynieść Wam jakieś nowe oferty, nowe propozycje. Czy skorzystacie? Tutaj karty o tym akurat w trzecim tygodniu nie mówią, ale jest jakaś propozycja. I co jeszcze? W czwartym, ostatnim tygodniu maja karty mówią, uważajcie na swoje zdrowie, są pieniądze wydawane na wasze zdrowie lub zdrowie dziecka. Nie wiem, czy posiadacie, dla osób, które dzieci posiadają. Dla tych, które dzieci nie mają, to uważam, będą to wydatki na wasze zdrowie lub waszego tutaj, kogoś z waszego z domowników, kogoś, kto z wami przebywa w najbliższym otoczeniu. Ale ja tutaj mówię, że to nie będzie jakiś dramat czy tragedia, to będą po prostu dobrze zainwestowane pieniądze, czyli ja bym określiła to na lekarza, który się zna na rzeczy, a nie na zasadzie takiej, że chodzi się od lekarza do lekarza, traci się mnóstwo pieniędzy, a diagnoza nadal nie jest pewna. Także ja mam tutaj dobrze wydane pieniądze na sprawy zdrowotne. Bardzo dziękuję za oglądanie. Zapraszam do kolejnych filmów. Pozdrawiam serdecznie.